Panie, widzisz pan przed sobą człowieka, który postanowił...
No, cóżeś pan postanowił?
Postanowiłem zakończyć życie. <laughs> Mógłbym pierw zabić pana, który jesteś przyczyną wszystkich moich nieszczęść.
O, nie rób pan ceremonii.
Pan żartuje. A ja <laughs> doprawdy mam broń przy sobie i jestem gotów.
No, spróbuj pan swojej gotowości.
Panie, tak się nie mówi do człowieka, który stoi nad grobem.
No dlaczegoż tu pan stoisz nad grobem?
A żeby ocalić honor, który chcesz mi pan wydrzeć.
O, zachowaj pan ten drogi skarb. Czy o te papiery panu chodzi?
Pan pytasz? Tak, pan. Naigrawasz się z mojej rozpaczy.
Uważasz pan, panie Maruszewicz, mógłbym teraz wypowiedzieć panu kilka morałów albo przez jakiś czas przytrzymać pana w niepewności. Ale ponieważ obaj jesteśmy pełnoletni, więc niech pan to sobie zachowa na pamiątkę.
Panie, darowałeś mi pan życie. Możesz pan liczyć na moją wdzięczność.
Niech pan nie będzie śmieszny. Jestem całkowicie spokojny o pana życie, tak jak jestem pewny, że kiedyś dostaniesz się do więzienia. Cała rzecz, że nie chcę ułatwiać panu tej podróży.
Jedno życzliwe słowo, cieplejszy uścisk ręki. Wróciłbym ja na nowe tory, ale pan się nie możesz na to zdobyć.
No, żegnam pana, panie Maruszewicz. Niech tylko nie przyjdzie panu koncept podpisać kiedy mojego nazwiska, bo wówczas... Rozumie pan?